Kolejny etap jednej z największych drogowych inwestycji w Krakowie ruszy już za tydzień. Mowa o pracach na skrzyżowaniu Alei Trzech Wieszczów, ulicy Królewskiej i Karmelickiej. Przebudowana zostanie podbudowa jezdni, powstanie nowa nawierzchnia oraz torowisko dostosowane technologicznie do modernizowanej linii tramwajowej do Bronowic. Prace potrwają trzy miesiące.
Nie można przyspieszać tych robót, jeżeli chcemy mieć wytrzymałe torowisko. Więc te prace są wykonywane też dwa razy, to trzeba o tym pamiętać, ponieważ najpierw jedna połowa alei, potem druga i za każdym tym razem mamy ten okres, kiedy wiąże beton i kiedy e, nie są wykonywane inne prace. Ale alternatywą byłoby całkowite zamknięcie alei na e, około dwa miesiące, dlatego zdecydowaliśmy się wspólnie z inżynierem ruchu, by wykonywać to na dwa razy.
Będzie to olbrzymie wyzwanie nie tylko dla drogowców, ale i kierowców. Od poniedziałku Aleja Słowackiego nie zostanie całkowicie zamknięta, a jedynie zawężona. Prosimy kierowców o omijanie Placu Inwalidów równoległymi ulicami. Ci, którzy już znajdą się na alejach, będą mieli możliwość ominięcia remontowanego odcinka ulicami Reymonta, Nawojki albo Czarnowiejską aż do Armii Krajowej. Aby dojechać z północy na wschód miasta, należy zjechać ulicą Lubomirskiego w kierunku Ronda Mogilskiego, Grzegórzeckiego i tak ulicą Kotlarską dojechać do ulicy Klimeckiego i Powstańców Wielkopolskich. Z kolei z Alei dwudziestego dziewiątego listopada możemy również dojechać do ulicy Opolskiej, Bora Komorowskiego lub Młyńskiej i również dalej do Alei Pokoju. Dojechać można też otwartym skrzyżowaniem ulic Piastowskiej i Głowackiego. Kolejną alternatywą jest dojazd od strony Przegorzał ulicami Jodłową, Starowolską, Jesionową i Nabłonie albo ulicami Księcia Józefa, Orlą i Rzepichę. Zalecamy również objazd autostradą A cztery fragmentem drogi ekspresowej S pięćdziesiąt dwa oraz ulicami Pasternik i Radzikowskiego. W związku z tym, że prace będą prowadzone na jednej z najważniejszych krakowskich arterii, zatory drogowe mogą się przenosić poza obszar przebudowy, dlatego apelujemy do kierowców, by w miarę możliwości wybierali podróżowanie komunikacją publiczną. Przypominamy, że zaplanowane prace przy Placu Inwalidów najpierw będą prowadzone po stronie ulicy Karmelickiej, a sam dojazd do ulicy Karmelickiej będzie możliwy ulicą Michałowskiego, która na czas prowadzonych prac stanie się dwukierunkowa.